Popłynę po tym bicie na live flow.
Yeah, yo, yo, yo.
Rasta góry mego miasta, nielegalna plancja zielonego chwasta.
A
Żywiec!
A my tu w żywcu! Ej! <laughs> No Rachel, nie? <laughs>
No.
No a nie?
No kurwa, nie mam
Taka pola, taka dola. Nikt nie mówi hola, hola, tylko tu jest bonga, bonga, pęka, kompa, rośnie bomba, tak to to wygląda.
K, K, K to jest. Co? Bi, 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 bo coś.
Zapraszam do Poznania, nie w życiu.
Kogo to siostra? Nikogo.
Siema!
Wiemy.
Siema!
<laughs>
Siemanko!
Halo!
Elo.
Nie, co?
No, Natalia zajebista.
Co będziemy na co?
Na YouTube będziemy, live to.
Kurwa. Daj to!
Ej, szkoda, że nie jestem zajebany, nie?
Ej, nie umiem zrobić kurwa.
<laughs>
No na YouTube nigdy kurwa nie będziemy.
Ale przecież takie... Jo!
Co?
Nie będziemy.
Ale takiego...
Pod nazwą.
No, pod jaką nazwą?
No.
Yy...
Zjeby jeden raz, dwa, trzy.
Nie, nie, to nie będzie tak.
Zajebany żywiec, może... Mo możesz być...
Ten w czarnej bluzce cicho coś siedzi.
Możesz być z nami w tym, kurwa, w...